W tym czasie obchodzimy osiemdziesięciopięciolecie Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich na Ziemi Lubelskiej i z tej okazji zaprosiliśmy tutaj pracownika Biblioteki Wojewódzkiej, żeby parę słów powiedział na temat wystawy, która u nas w tym momencie gości. Bardzo się cieszymy, że możemy poznać e, kulturę, że możemy poznać korzenie tego, jak się zawiązywało to stowarzyszenie, jak funkcjonowało, jakie osoby tutaj należały, także z ziemi lubartowskiej. W Lubartowie stowarzyszenie będzie za dwa lata obchodziło sześćdziesięciolecie, także już dzisiaj zapraszam na tą uroczystość, bo na pewno będzie. I będziemy mogli wtedy szerzej poopowiadać o tym, co działo się w bibliotekach miejskiej, ale także i ościennych, gminnych bibliotekach i filiach, jakie osoby były zaangażowane, ile rzeczy się przez ten czas wydarzyło, ile historii minęło. Serdecznie zapraszam na kolejne wydarzenie i do obejrzenia tej wystawy, która będzie tutaj u nas w pałacu przez najbliższy tydzień.
Wystawa dotyczy osiemdziesięciopięciolecia Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich na Lubelszczyźnie. W ubiegłym roku obchodziliśmy okrągły jubileusz stulecia Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich w Polsce, natomiast ta wystawa dotyczy naszego tylko województwa. Mieści się ona na ośmiu planszach, w których przedstawiamy historię, począwszy od Związku Bibliotekarzy Polskich, przez Związek Bibliotekarzy Polskich i Archiwistów Polskich, a następnie po wojnie Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich. Mamy też możliwość zapoznania się z bieżącymi działaniami bibliotekarzy e, działających w stowarzyszeniu, z podziałem na oddziały w naszym województwie. E, Jednym z bardziej wyróżnionych jest właśnie powiat lubartowski, gdzie działa bardzo prężnie koło lubartowskie. E, Myślę, że to jest rodzaj wyróżnienia, ale też takiej pochwały dla codziennej tak jakby pracy bibliotekarzy w Lubartowie.
Tak, Koło Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich w Lubartowie działa od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, jest już od tego roku jest oficjalnie zarejestrowane. Organizuje między innymi Dzień Bibliotekarza i Bibliotek, członkowie koła, a jest ich trzydzieści pięć osób, są to bibliotekarze emerytowani, jak również czynnie pracujący. Członkowie piszą artykuły do publikacji bibliotecznych, organizują i współorganizują szkolenia, uczestniczą w szkoleniach. Także tutaj staramy się prężnie działać w powiecie lubartowskim. Wystawa będzie Do bodajże szesnastego czerwca tutaj na terenie pałacu, do obejrzenia w pałacu. Później Miejska Biblioteka Publiczna w Lubartowie przejmuje wystawę, następnie wystawa przechodzi do Gminnej Biblioteki Publicznej w Lubartowie i w kolejności Gminna Samorządowa Biblioteka Publiczna w Ostrowie Lubelskim, Gminna Biblioteka Publiczna w Ościmowie, Gminna Biblioteka Publiczna w Jeziorzanach i Gminna Biblioteka Publiczna w Ostrówku. Z końcem lipca wystawa przechodzi do powiatu bielskiego.
Bialskiego.